Od 2026 roku wszystkie księgi podatkowe będą już tylko elektroniczne. Pojawi się również obowiązek wysyłania nowych jednolitych plików kontrolnych, które obejmą nie tylko VAT, ale także podatki dochodowe. Stanie się dokładnie to, czego wielu przedsiębiorców się obawiało. Urząd nie będzie widział już tylko kwoty kosztów, ale też na co dokładnie wydajesz pieniądze, ile za paliwo, ile za komputer, a ile za zestaw długopisów. Co więcej, fiskus nie będzie już musiał prosić Cię o faktury. Wszystkie dane dostanie automatycznie, a czynności sprawdzające zrobią algorytmy i sztuczna inteligencja. To oznacza, że kontrole podatkowe, które już dziś są celne, staną się jeszcze trafniejsze. Nadchodzi naprawdę wielka zmiana, a decyzja już zapadła. Największe firmy odczują ją w rozliczeniach za 2025 rok, a reszta przedsiębiorców dołączy od 2026 albo 2027 roku, w zależności od formy rozliczeń. W tym materiale pokażę Ci, czego naprawdę dotyczą nowe obowiązki, jak się do nich przygotować i jak możesz zyskać dodatkowy rok oddechu. To zmiana, której nie możesz zignorować, bo dotknie każdego przedsiębiorcy, bez wyjątku. Zapraszam do oglądania. Cześć, tu Marek Golec. Jestem doradcą podatkowym i pomagam przedsiębiorcom legalnie płacić niższe podatki, by mogli rozwijać swoje firmy. Koniec ery papierowej księgowości. Przez lata przedsiębiorcy przyzwyczaili się do tego, że fiskus zaglądał do ich ksiąg głównie przy okazji kontroli albo gdy coś się nie zgadzało. Najczęściej wyglądało to tak. List polecony, wezwanie do urzędu i wędrówka z ciężkimi segregatorami lub plikiem wydruków. Ta epoka właśnie się kończy. Od 2026 roku papierowe księgi przechodzą do historii. Wszystko ma być prowadzone w formie elektronicznej i w ujednoliconym formacie JPK. To oznacza koniec z półśrodkami w księgowości. Jeśli ktoś do tej pory prowadził księgę w zeszycie z papiernika, to od 2026 roku taki model nie będzie już dopuszczalny. Każda faktura i każdy wpis muszą znaleźć się w strukturze XML, gotowej do przesłania do urzędu jednym kliknięciem. Co więcej, urząd nie będzie już prosił o pokazanie faktur za dany kwartał. Wszystkie dane dostanie automatycznie, szybciej niż zdążysz zaparzyć kawę. Nie chodzi przy tym wyłącznie o drobnych przedsiębiorców prowadzących jednoosobową działalność. W grze są również spółki, w tym spółki z o.o. Rewolucja obejmie wszystkich, od samozatrudnionych przez freelancerów wystawiających pojedyncze faktury, po międzynarodowe korporacje obracające setkami milionów złotych. I najważniejsze, nie będzie już miejsca na dowolność. Fiskus wie, ile zarabiasz, ale Od 2026 roku będzie wiedział także dokładnie, skąd te przychody pochodzą i na co przeznaczasz każdą złotówkę. To trochę jakbyś grał w pokera z kimś, kto widzi Twoje karty. Brzmi groźnie? To dopiero początek. Jakie pliki JPK się pojawią i co to oznacza? Do tej pory jednolite pliki kontrolne kojarzyliśmy przede wszystkim z podatkiem VAT. Od 2026 roku sytuacja ulega diametralnej zmianie. Obowiązek obejmie również podatki dochodowe. W praktyce przedsiębiorcy będą musieli generować i przesyłać nowe pliki. JPK KR księgi rachunkowe, JPK PKPIR podatkowa księga przychodów i rozchodów, JPK EWP ewidencja przychodów na ryczałcie oraz JPK ST ewidencja środków trwałych i wartości niematerialnych i prawnych. To oznacza, że fiskus zajrzy nie tylko do Twojej sprzedaży, ale do całej księgowości łącznie z kosztami i majątkiem firmy. Kluczowa zmiana polega na tym, że wszystko zostanie powiązane z KSeF. W praktyce urząd nie tylko zobaczy Twoją księgę, ale natychmiast porówna ją z fakturami znajdującymi się w systemie. Jeśli pojawi się jakakolwiek rozbieżność, algorytmy wychwycą ją automatycznie. Czynności sprawdzające, które dawniej wymagały wizyty urzędnika, będą teraz wykonywane w tle, często bez Twojej wiedzy. Dla przedsiębiorców oznacza to definitywny koniec uproszczeń. Każdy dokument trzeba będzie zaksięgować oddzielnie, a urząd uzyska narzędzie do błyskawicznej weryfikacji. To nie jest kosmetyczna poprawka w przepisach, ale nowa rzeczywistość, w której przejrzystość i porządek w księgach stają się absolutnym obowiązkiem. Kto i kiedy wejdzie w nowe JPK? Harmonogram. Największe firmy są na celowniku jako pierwsze. Już w 2026 roku spółki o przychodach powyżej 50 milionów euro oraz podatkowe grupy kapitałowe będą musiały po raz pierwszy przesłać swoje księgi w formie JPK. I to za rok 2025. Dla dużych podmiotów czasu na przygotowanie jest naprawdę niewiele, no bo obowiązki startują praktycznie od razu. Kolejna grupa to przedsiębiorcy rozliczający VAT miesięcznie. Jeśli prowadzisz działalność gospodarczą albo spółkę i co miesiąc składasz JPK V7, to od 2026 roku również wchodzisz w nowe obowiązki. Twoje pierwsze pliki z podatków dochodowych trafią do urzędu w 2027 roku za 2026. Brzmi odlegle, ale w praktyce to tylko jedno rozliczenie roczne dalej. Na końcu od 2027 roku do systemu wejdą pozostali podatnicy, w tym ci, którzy rozliczają VAT kwartalnie, a także przedsiębiorcy zwolnieni z VAT-u. Nie łudź się, że brak rejestracji do VAT oznacza brak obowiązków. Nowe JPK i KSeF obejmą również Ciebie.
Pierwszy plik obejmujący księgi podatkowe wyślesz w tym przypadku w 2028 roku za 2027. I tu pojawia się praktyczny trik. Jeśli dziś jesteś na miesięcznym rozliczeniu VAT, możesz rozważyć przejście na VAT kwartalny i w ten sposób zyskać dodatkowy rok oddechu. Jak przesunąć wejście w nowe obowiązki? Nie każdy przedsiębiorca musi od razu w 2026 roku wskoczyć w pełne raportowanie. Kluczowa jest częstotliwość rozliczania VAT-u. Jeśli rozliczasz się miesięcznie, od 2026 roku wchodzisz w nowe obowiązki i pierwsze JPK wyślesz w 2027. Przejście na VAT kwartalny daje Ci dodatkowy rok spokoju. Wtedy dołączysz dopiero w 2027, a pierwsze pliki wyślesz w 2028. Nie każdy jednak spełnia warunki kwartalnego rozliczenia i nie zawsze jest to opłacalne. Wymagany jest co najmniej rok od rejestracji jako czynny podatnik VAT oraz status małego podatnika, roczne obroty do 2 milionów euro brutto. Zmianę trzeba zgłosić na formularzu VAT-R do 20 dnia drugiego miesiąca kwartału, na przykład do 25 listopada, aby przejść na rozliczenie kwartalne od czwartego kwartału. Co to oznacza dla przedsiębiorców? Zmiany w JPK to nie tylko formalność, to rewolucja, która zmienia sposób prowadzenia biznesu w Polsce. Koniec papierowych ksiąg i uproszczeń oznacza, że fiskus będzie miał pełen wgląd w każdą fakturę, koszt i środek trwały. W praktyce algorytmy i sztuczna inteligencja zaczną sprawdzać Twoje rozliczenia i Ty nawet o tym nie będziesz wiedział. Kontrole podatkowe, które już dziś są bardzo skuteczne, staną się jeszcze celniejsze. Dla przedsiębiorców to ogromne wyzwanie organizacyjne. Trzeba będzie pilnować, żeby wszystkie faktury były prawidłowe, księgowane na czas i zgodne z KSeF. Błędy, które dawniej mogły umknąć w papierowym chaosie, teraz zostaną wychwycone automatycznie. Dlatego konieczne będzie inwestowanie w nowoczesne programy księgowe i dobre procesy i procedury wewnętrzne. Ale w tej zmianie kryje się też szansa. Dobrze wdrożone systemy cyfrowe mogą usprawnić obieg dokumentów, zmniejszyć liczbę pomyłek i pozwolić przedsiębiorcom lepiej kontrolować swoje finanse. Zamiast traktować JPK jako dodatkowy obowiązek, można go wykorzystać jako narzędzie do uporządkowania biznesu i uzyskania większej przejrzystości.
Jak obrócić ten obowiązek w przewagę? Reforma JPK od 2026 roku to obok KSeF jeden z największych zwrotów w polskiej księgowości od lat. Kończy się epoka papierowych ksiąg, a zaczyna czas pełnej cyfryzacji, w którym fiskus widzi nie tylko kwoty, ale też szczegóły każdego kosztu. To zmiana, która dotyczy zarówno jednoosobowych działalności, jak i spółek. Najwięksi podatnicy CIT wejdą w nowe obowiązki już w 2025 roku, a przedsiębiorcy na VAT miesięcznym od 2026. A pozostali, w tym rozliczający się z VAT-u kwartalnie i zwolnieni z VAT, dopiero od 2027. To oznacza, że realnie pierwsze pliki tych ostatnich trafią do urzędu w 2028 roku. Jeśli masz wybór, warto świadomie zdecydować, w której grupie chcesz się znaleźć. Tak jak już powiedziałem, ta rewolucja to z jednej strony większa kontrola, ale z drugiej strony szansa na uporządkowanie procesów i wejście na wyższy poziom organizacji. Przedsiębiorcy, którzy odpowiednio wcześnie się przygotują, mogą ten obowiązek przekuć w przewagę konkurencyjną, bo podatki podatkami, ale sprawny system finansowo-księgowy to fundament bezpieczeństwa i skalowania biznesu. Nie czekaj, aż fiskus zajrzy do Twoich ksiąg. Przygotuj się już teraz. Potrzebujesz dobrej księgowości, doradcy podatkowego, chcesz założyć spółkę albo fundację rodzinną? Rozwiń opis pod filmem i odezwij się do nas.